Witam na kanale Damian Kuchnia od Kuchni. Dziś zrobimy sobie rybę po cygańsku. Co potrzebujemy do tego? Potrzebujemy grzybki marynowane, ogórek konserwowy, sól, 3 cebule w moim wypadku, pietruszka, rybę oczywiście. U mnie zostało troszeczkę białego wina, obojętnie jakiego możecie dodać, czerwonego wina, nie ma problemu. Ja mam tutaj, nie wiem, to może tak z 50 ml białego wina mam. Koncentrat pomidorowy, pieprz. Nie wiem, czy wspominałem, tu jeszcze mam ocet i cukier. Więc zaczynajmy. Więc na początek przygotujemy sobie rybę. Ja ją tylko wrzucę troszeczkę w panierkę z mąki. U mnie mąka kukurydziana. Do rybę doprawię bardzo prosto. Będzie to tylko sól i pieprz. Ok, z drugiej strony to samo, sól i pieprz. Rybę przekrawam na połowę i od razu wkładam w mąkę, panieruję z jednej i z drugiej strony. Ryba jest wilgotna, więc ta mąka się będzie fajnie trzymała. Nie trzeba nic kombinować. To jest jeden kawałek, drugi kawałek. Ok. Rybę mamy załatwioną, zaraz będziemy ją smażyli. Teraz na początek pokroję sobie ogórki. O czym nie wspomniałem na początku, to jest potrawa podawana stricte na zimno, więc na Wigilię idealna. Można sobie ją szybciej przyszykować i już po prostu tylko podać na stół. Więc ogórki tylko przesiekam. Ok, ogórki mamy załatwione. Teraz zajmiemy się grzybkami. Jeszcze zostało ziele angielskie, to wyrzucę. Od marynowania grzybków. Grzybki tak samo z grubsza przesiekamy. Ok, nie za drobno. Mamy grzybki, mamy ogórki, ryba przygotowana. Pokroimy cebulę. Cebulę w kostkę.
Może tak, jedną sobie, dwie zrobię w kostkę, jedną zrobię w piórka, żeby ta cebula była też widoczna ładnie. A tą w piórka. No i oczywiście pietruszka. Drobno pokroję. Ok, wszystko przygotowane, zabieramy się za smażenie. Zapraszam na patelnię, na której będę smażył cebulkę. Teraz dodaję trochę oliwy. Tutaj mam, może tak pokażę drugą patelnię, na której będę smażył rybę, więc dodam trochę oleju rzepakowego. Ok. Więc tutaj przygotowuję mój sos, więc dodaję cebulę i ją podsmażam. A tutaj będę wkładał teraz od razu rybę. Tą opanierowaną rybę, którą na początku przygotowaliśmy. Ok, i smażymy. Cebulkę na razie chcemy tylko zeszklić. Cebulka już zmiękła. Dodaję koncentrat pomidorowy. Chwileczkę, bo go podsmażę razem z cebulką. Teraz do tego koncentratu dodam łyżkę cukru. Nadal podsmażam. Dodam jakieś 50 ml tego mojego wina, które mi zostało. To jest opcjonalnie.
Ok. Tutaj mam ocet, o którym wspomniałem. U mnie jest ocet winny. Można dodać spirytusowy, jak się nie ma innego. 2 łyżki. Do tego teraz dodam pietruszkę i podsmażamy. Ocet trochę odparuje, zostawi fajny posmak. Wino też odparuje. Chwileczkę tylko przesmażamy. To są potrawy, które naprawdę bardzo szybko się przygotowuje. Już sosik nam ładnie zgęstniał. Ok, jest dobrze. Wracamy na stół, ryba się dosmaży, a my skończymy przygotowywać nasz sos. Tu jest sos, który przed chwileczką przygotowaliśmy. On jest jeszcze gorący. Ja całe to danie poskładam jeszcze jak będzie ciepłe, nie trzeba tego wychładzać. A podajemy na zimno. To pięknie pachnie. Co robimy? Dodajemy nasze grzyby. Ogórek konserwowy. Musimy to wymieszać. Na pewno troszeczkę soli trzeba dodać, ja to jeszcze spróbuję. Pieprzu jak najbardziej. To wszystko, jak będzie chłodniejsze, to jeszcze wszystko zgęstnieje. Także ze spokojem. Ja teraz spróbuję, jak to smakuje. Super. Słodkie, kwaśne. To jest to. Fajny balans. Przepyszne. To jest ok. Zaraz przyniosę rybę i będziemy składali całe danie. Więc teraz na taki półmisek wykładam sos, ale nie wszystko.
No niestety, najlepszemu się zdarzy, że coś wypadnie. Teraz na nasz talerz układamy rybę. Można też tą rybę pokroić na porcje po prostu. Mogłem zrobić to trochę wcześniej, ale to nie szkodzi. Zrobimy to teraz. A tą zostawię w całości. Będzie fajnie wyglądało. I przykrywamy to pierzynką z naszego cygańskiego sosu. Jest naprawdę pyszny. Ta ryba, jak ona będzie już chłodna i ten sos będzie chłodny, to smakuje po prostu the best. To jest tak dobra ryba, że jak tą spróbujecie, to już ta ryba po grecku w końcu wam zostanie po tych świętach. Nie będzie od razu zjedzona. Ok. I ja tutaj sobie zostawiłem w ramach ustrojenia jakieś małe grzybki. O. Jeszcze kawałeczek pietruszki. I nasza ryba w sosie cygańskim jest gotowa. Gorąco polecam to danie na święta i to jest idealne. Naprawdę, jak to spróbujecie, to naprawdę zobaczycie, że nie tylko ryba po grecku może być podawana na zimno. Bardzo zapraszam do moich następnych filmów, do moich poprzednich filmów. Jeżeli Wam się podobają, zostawcie suba, zostawcie lajka, komentarz i do zobaczenia w następnym filmie.